Dzień dobry, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Dziś poświęcimy ten wyjątkowy moment, aby zastanowić się, jak umieścić Boga na pierwszym miejscu w naszym życiu. Przypomnijmy sobie słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, werset trzydziesty trzeci. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Ten fragment przypomina nam o znaczeniu priorytetowego traktowania naszej relacji z Bogiem, ufając, że On zatroszczy się o wszystkie nasze potrzeby. Jezu, tego ranka zgromadziliśmy się, aby Cię wielbić i uznać Twoją suwerenność w naszym życiu. Ty jesteś Stwórcą wszystkiego, Panem Panów i Królem Królów. Pomóż nam naprawdę zrozumieć, co to znaczy umieścić Cię na pierwszym miejscu w naszym codziennym życiu. Boże, często dajemy się ponieść troskom i obowiązkom tego świata, zapominając o oddaniu Ci należnego miejsca. Przepraszamy za tę chwilę i prosimy, abyś pomógł nam ponownie ustalić nasze priorytety, umieszczając Cię w centrum wszystkiego, co robimy. Panie, uznajemy, że jesteś źródłem wszelkiej mądrości i zrozumienia. Pomóż nam szukać Twojego przewodnictwa we wszystkich decyzjach, które podejmujemy, zarówno tych dużych, jak i małych, abyśmy zawsze pytali, co zrobiłby Jezus? Przed podjęciem działania, starając się we wszystkim zadowolić Ciebie. Jezu, nauczyłeś nas, że gdzie jest nasz skarb, tam będzie i nasze serce. Pomóż nam strzec naszego serca i składać nasze skarby w Tobie, uznając, że wszystko, co mamy, pochodzi z Twoich hojnych rąk. Niech nasza adoracja będzie szczera i nieustanna. Boże, wiemy, że umieszczenie Cię na pierwszym miejscu oznacza ufność Tobie, nawet gdy nie rozumiemy Twoich dróg. Wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mogli odpocząć w Twoich obietnicach, wiedząc, że masz dla nas to, co najlepsze, nawet w trudnych chwilach. Panie, często szukamy satysfakcji i spełnienia w przemijających rzeczach tego świata. Przypomnij nam, że tylko w Tobie znajdujemy prawdziwą pełnię i sens. Niech nasza radość będzie w Twojej obecności i w spełnianiu Twojej woli. Jezu, jesteś doskonałym przykładem, jak żyć życiem skoncentrowanym na Bogu. Tak jak szukałeś woli Ojca we wszystkim, pomóż nam czynić to samo. Niech nasze czyny, słowa i myśli odzwierciedlają Twoją miłość i łaskę w każdym momencie. Boże, uznajemy, że umieszczenie Cię na pierwszym miejscu oznacza także miłość bliźniego, jak siebie samego.
Pomóż nam dostrzegać potrzeby innych i służyć im z miłością i współczuciem, wiedząc, że czyniąc to, służymy Tobie. Panie, czasami czujemy się przytłoczeni obowiązkami życia. Przypomnij nam, aby najpierw szukać Twojego Królestwa, ufając, że zaspokoisz wszystkie nasze potrzeby. Niech odpoczywamy w Twojej opiece i zaopatrzeniu. Jezu, wzywasz nas, abyśmy byli solą ziemi i światłem świata. Pomóż nam żyć w taki sposób, aby inni widzieli Twoją obecność w nas. Niech naszą priorytetem będzie zawsze chwała Twojego imienia we wszystkim, co robimy. Boże, wiemy, że umieszczenie Cię na pierwszym miejscu oznacza poświęcenie czasu na bycie w Twojej obecności. Pomóż nam tworzyć chwilę ciszy pośród zgiełku dnia, aby usłyszeć Twój głos i rozmyślać nad Twoim słowem. Panie, często martwimy się o przyszłość i rzeczy, które są poza naszą kontrolą. Przypomnij nam, aby najpierw szukać Twojego Królestwa, ufając, że Ty masz wszystko pod kontrolą. Niech będziemy żyć jeden dzień na raz, ufając Twojej wierności. Jezu, nauczyłeś nas modlić się, przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Pomóż nam codziennie żyć tą modlitwą, starając się dostosować naszą wolę do Twojej. Niech Twoje cele spełniają się w nas i przez nas. Boże, uznajemy, że umieszczenie Cię na pierwszym miejscu oznacza oddanie Tobie wszystkich obszarów naszego życia, naszych relacji, pracy, finansów i marzeń. Pomóż nam Cię czcić w każdym aspekcie, szukając Twojego przewodnictwa i aprobaty ponad wszystko. Panie, czasami czujemy pokusę, aby podążać własnymi ścieżkami. Wzmocnij nas, abyśmy opierali się pokusom i zawsze wybierali to, co Cię zadowala. Niech znajdziemy satysfakcję w spełnianiu Twojej woli, nawet gdy jest to trudne. Jezu, obiecałeś, że kiedy najpierw szukamy Twojego Królestwa, wszystkie inne rzeczy będą nam dodane. Pomóż nam ufać tej obietnicy, wiedząc, że dbasz o każdy szczegół naszego życia, gdy umieszczamy Cię na pierwszym miejscu. Boże, uznajemy, że oddawanie Ci czci i umieszczanie Cię na pierwszym miejscu jest przywilejem, a nie ciężarem. Niech znajdziemy radość w służeniu Tobie i życiu dla Ciebie. Odnów w nas miłość i pasję do Twojej obecności. Panie, pomóż nam być przykładem dla innych, jak żyć życiem skoncentrowanym na Tobie.
Niech nasze działania i postawy inspirowały tych wokół nas, aby również szukali Ciebie i umieszczali Cię na pierwszym miejscu w swoim życiu. Jezu, dziękujemy za Twoją bezwarunkową miłość i za Twoją łaskę, która nas podtrzymuje. Niech naszą odpowiedzią na tę miłość będzie życie w nieustannej adoracji, umieszczając Cię zawsze na pierwszym miejscu, nie tylko słowami, ale i czynami. Boże, pomóż nam pamiętać, że umieszczanie Cię na pierwszym miejscu oznacza także ufność Twoim czasom i drogom. Często chcemy natychmiastowych odpowiedzi lub szybkich rozwiązań. Ale Ty wzywasz nas do cierpliwości i wytrwałości. Niech odpoczywamy w pewności, że Twoje plany są doskonałe, nawet gdy ich całkowicie nie rozumiemy. Panie, uznajemy, że oddanie Ci pierwszego miejsca w naszym życiu wymaga dyscypliny i intencjonalności. Pomóż nam tworzyć nawyki, które pielęgnują naszą relację z Tobą. Czy to przez nieustanną modlitwę, czytanie Twojego słowa, czy służbę innym. Niech rośniemy każdego dnia w poznaniu i bliskości z Tobą. Jezu, nauczyłeś nas, że nie możemy służyć dwóm panom. Uwolnij nas od pokusy, aby dzielić naszą lojalność między Ciebie a rzeczy tego świata. Niech nasze serce będzie całkowicie Twoje, szukając Twojej aprobaty ponad ludzkie uznanie. Pomóż nam porzucić wszystko, co konkuruje z Twoim miejscem priorytetu w naszym życiu. Boże, wiemy, że umieszczanie Cię na pierwszym miejscu nie oznacza ignorowania naszych codziennych obowiązków, ale raczej realizowanie ich z nową perspektywą. Pomóż nam widzieć naszą pracę, naukę i zadania jako okazję do chwalenia Ciebie. Niech wszystko, co robimy, będzie wykonywane jak dla Ciebie, dążąc do doskonałości w każdej dziedzinie naszego życia. Panie, uznajemy, że czasami nie udaje nam się oddać Ci należnego miejsca. Dziękujemy za Twoją łaskę, która nas odnawia i daje nam nowe możliwości każdego dnia. Pomóż nam nie zniechęcać się naszymi porażkami, ale kontynuować poszukiwanie Ciebie z całego serca, ufając Twojej miłości i przebaczeniu, które nas nieustannie odnawiają. Drodzy bracia i siostry, niech ta modlitwa odnowi w was pragnienie umieszczania Boga na pierwszym miejscu w waszym życiu. Pamiętajcie, że gdy szukamy Królestwa Bożego ponad wszystko, On dba o każdy szczegół naszego życia. Nie zapominajcie, że mamy jeszcze dwie modlitwy na ekranie do wyboru, aby kontynuować tę modlitwę.
Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście kanału, zróbcie to teraz, aby otrzymywać więcej inspirujących treści jak ta. Niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i komunia Ducha Świętego będą z wami wszystkimi. Niech będziecie wzmocnieni i inspirowani do życia każdego dnia z Bogiem na pierwszym miejscu. Niech wasze życie będzie żywym świadectwem Bożej miłości i priorytetu. Życzę wam błogosławionego dnia. Amen.